Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj na odcinek wybrałam taki niekompletny zestaw krzyżówek, rodzinkę krzyżówek. Niekompletny dlatego, że są to trzy królowe na święto Trzech Króli w kolorach, jakie mieli królowie na głowie korony, czyli była korona zielona, niebieska i czerwona. I w takich kolorach dzisiaj zdrapiemy te trzy królowe. Wkład 35 zł, nadrapane, przygotowane oczywiście. Zacznę od tej najmniejszej. Taki mój dzisiejszy wybór. Mam nadzieję, że Wam się ten pomysł spodoba. Takie trzy królowe <laughs> w kolorach koron. I krzyżówka XL jest z numerem 48. Ja szukam teraz literki Z. Na społeczności wstawiłam dla Was ankietę do głosowania, co chcecie zobaczyć na rocznicę kanału. Na tą chwilę wygrywa zdecydowanie większą ilością głosów miks, ale wszystko się może zmienić. Moja rocznica kanału będzie w piątek. O, tu się tworzy wyraz pierwszy jaspis. Jeszcze do piątku może się coś zmienić, ale wydaje mi się, że ten miks wygra. Bo tak właśnie się zastanawiałam, co wybrać na tą rocznicę, na te urodzinki kanału. I tak postanowiłam zapytać Was o zdanie, bo wiadomo, że to nagrywam dla widzów, a nie dla siebie, więc nagram to, co wolicie Wy zobaczyć. A jak z tego miksu uda się dużo odzyskać, bo ma być to miks za 200 zł, czyli duży, no to wtedy może za to na pomnożenie, o, Iga się tworzy drugi wyraz, to wtedy może zrobię serię, znowu odcinki serialu z jakąś paczką. Zobaczymy, jak wypadnie ten miks. Ale jak na razie jeszcze możecie głosować. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Sama nie mogę w to uwierzyć, że to już 3 lata. Czas tak szybko poleciał, że literka O.
Tu jest O. Czas tak szybko zleciał, że to już 3 lata to po prostu nie do wiary. Litera O jest tu, tu, tu i tu. Tu się tworzy oka wyraz pierwszy, oko wyraz drugi. I tu jeszcze widzę, że było C. Dobra, kolejne to H. Czy tutaj któraś królowa mi tutaj odda coś z tego wkładu? Litera H. Nie występuje. Dobra, kolejna to R. Jest R, jest tu R. Tu, tu. Ta jedyna z krzyżówek jest najbardziej dla mnie pechowa. Nie za bardzo mi chce tutaj dawać. Wyrostek. Tu jeszcze R. No ale jeszcze dodali X i F. No pięknie. X i F. Tutaj nie ma w ogóle. Tu jest F. No i wychodzi na to, że jest pusto. W bonusie było 15, a tu jest po P, O i A. No dobra. Czyli królowa w czerwonej koronie przegrana. Teraz niebieska z numerem trzecim. W bonusie Teofil brakują dwie literki. I tu Wam przybliżę. Będę przesuwać. Szukajcie ze mną. Litera G w bonusie nie występuje. Jest tu. Tutaj nie mam żadnego wyrazu. A nie, na dole mam. Dobra, za chwilkę Wam pokażę. Literka G. I więcej nie ma. Tu literka G. Tutaj tworzy się gil. I tu na dole mam wyraz Ada. I tu jest literka G. Tworzy się granit, wyraz drugi. Dobrze, szukamy kolejną literkę, to jest U.
Jest tu U, jest tu U. Było Y. Zawsze to, co zgubione, to się potem zgubi. Jak więcej literek nadrapanych, to jest bardziej widoczne. I jeszcze tu uczucie. O, wyraz trzeci, uczucie. I to jeszcze w tej, która mnoży. Pięknie, pięknie. A znając życie, to jest razy 1. <laughs> No ale dobrze, że jest wygrana. O, w bonusie jest. O, literką jest też bardzo fajną. Tutaj się tworzy odraza. I to jest wyraz raz. Tu się tworzy gardno, wyraz drugi. Nie było wcześniej nic, nie? Czyli tu są dwa. Tu jest O. Chyba że tam coś tej ostatniej namieszałam. Zaraz się dowiemy. Ale zawsze są do tego kontrolne. I teraz literka O jest tu, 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 tu i tu. I jeszcze sok. Dobra, trzy literki przed nami to K. Teraz jak ja bym chciała literkę F, to na pewno nie dadzą, bo po co? Litera K jest tutaj. W kolejnej literka K jest tu, tu, tu. Kakadu, to jest wyraz drugi. Orka, wyraz trzeci. Co tu się zadziało? Tu jest też wyraz trzeci. Wow, fajnie. Czyli niebieska korona wygrywa. K. I tu jest jeszcze K. Kolejna litera to F. Nie, nie wierzę, jest bonus. Piękna sztuka się trafiła. Ostatnio te trójki właśnie mi sprzyjają. Tu F nie widzę. Czyli tutaj dalej zostają dwa wyrazy. Tu litera F jest tutaj. I jeszcze na dodatek jest bonus, no szok. I tu litera F jest tutaj. Tu było jeszcze K, ale nie ma M. No świetnie. Ostatnia literka, co mi tutaj da? Literkę P.
Było O, ale nie było J. Litera P jest klapa, jest wyraz trzeci. Co tu wtedy się ukrywa w tej krzyżówce? Jest gardno, klapa i odraza. To są wyrazy tutaj 3. Tu litera P tworzy wyraz kolejny, czyli Opole. Robi się gorąco. Wyraz czwarty. Cztery wyrazy to już jest tutaj 20 zł. I tu literka P daje kolejny wyraz. Pikardia. I więcej P nie ma, nie? Czyli tutaj są wyrazy raz, dwa, trzy i cztery, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery wyrazy to jest też 20 zł. To tu 20, tu 20, bo jeszcze patrzę S, B i H nie było. Dobra, czyli tu wychodzi 20, tu wychodzi 20. Zobaczymy mnożnik razy 1, no wiadomo. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No to tu jest 20. Tu są też cztery wyrazy, czyli 20, a w bonusie 20. 60 zł. Nie ma czegoś takiego. Ja tutaj coś pomieszałam. Zobaczymy kontrolne. Literki kontrolne to jest O, a literki OO, z tego co pamiętam, to jest 70. A 70 zł może być. Literki kontrolne OO. Tu jest 20, 40, 60. Gdzieś tu coś pogubiłam. Gdzieś pewnie jest 5 słów, ale teraz nie będę Wam zabierała czasu. W każdym razie 3 razy O. Piękna sztuka się trafiła, a wydaje mi się, że 3 razy O to jest 70. Pięknie, odcinek jest na 35, a tu jest 70. Cudo. I jeszcze mega krzyżówka z numerem 6. Jak ta coś dołoży, to będzie pięknie. L, Bo już 70 zł miałam w tej krzyżówce, także pamiętam, że to jest O. A gdzieś coś zgubiłam, bo to po prostu tak robię, jak się człowiek spieszy. Gdzieś coś pogubiłam. Litera C, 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 D, czyli świąteczne drapanie bardzo udane. U, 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 U. Litera A, tu się tworzy blat. I jeszcze tu jest A, N, tworzy się knieja, blat i knieja, P, W. W jest tu i tutaj zostaje z, tu było T, zostaje tutaj z wyrazami dwoma, co jest normalne, ale krzyżówka XXL uratowała sytuację, także bardzo fajnie. Tu literki O szukamy. Na 35 wkładu 70 to jest pomnożony wkład O, O, tu jest O i tu jest O. Kolejna to C, literka C, C i C. Tu jest F, literka F, litera F. Kiedyś wrzuciłam taką krzyżówkę z wygraną 70 zł i miałam komentarz, że oszukuję, bo tutaj w tym nie ma wygranej 70 zł. A ta osoba nie wiedziała o tym, że jest z tyłu tabela wygranych i te wygrane z utworzonych słów przecież się sumują. Więc napisała mi, że źle zliczyłam, nie ma wygranej 70, a przecież jest tutaj. I z tego co pamiętam, to właśnie o to było 70, także Także już nie będę szukała teraz w tej chwili tego brakującego wyrazu. No i jakby ktoś nie wiedział, to właśnie z tyłu jest tabela wygranych. I proszę mi nie pisać, że coś namieszałam, bo jak drapię, to mniej więcej się te kontrolne pamięta. Jak się oczywiście taką kwotę wygrywa, bo jak się nie wygrywa, to się nie pamięta. <laughs> Że są ludzie naprawdę wybitni. Myślę, że to z przodu to jest tabela wygranych. Literę P teraz szukamy. I kto z Was miał 70 zł, to też będzie pamiętał, że to jest P. Teraz nie chcę po prostu zabierać czasu, bo ten odcinek z krzyżówkami zawsze i tak jest długi. Także nie będę teraz szukać. I literka A. Czy ty coś dołożysz? Tu jest car w czerwonej koronie. Dokładasz czy nie dokładasz? Litera A. I, W, M. Nie było. Było T, ale nie było W. Czyli tu jest 1 i tu literki A. Tu się tworzy Ada. A. Też jeden wyraz. No dobra. Idziemy do ostatniej. Czy tutaj czymś zabłyśnie ta królowa w zielonej koronie? U, U, U. Nie widzę. Tu jest U. Teraz M. A najlepsze było to, jak kiedyś wstawiłam na shortsa wygraną moją. Już nie pamiętam, jaka to była zdrapka. I komentarz był taki: to na pewno nie twoja zdrapka, nie ty ją drapałaś i nie gratuluję, czy coś takiego. <laughs> Tak się z tego komentarza uśmiałam. No to skąd bym ją miała, tą zdrapkę? Skąd? To na pewno nie twoja i nie gratuluję, czy coś w tym stylu, masakra. Można się czasem naśmiać z tych komentarzy. No to jak nie moja, to czyja? Litera P. Tu jest P. A znaleźć na ulicy taką wygraną zdrapkę, żeby ktoś porzucił albo zgubił, no to byłby cud. Lira.
To się tutaj stworzył pierwszy wyraz dopiero, chyba że ja gadam i gubię. Tutaj jest mim, ale to zaraz kontrolnymi sprawdzimy. Dwie ostatnie to J. Możliwe, że gubię, ale to po to są kontrolne, żeby sobie potwierdzić i sprawdzić. Tu jest J. I ostatnia litera to S. S. Tu było G, czyli jest Gil. Tu było L, tu było L. No mówię, jak za dużo gadam, to wtedy gubię. Było T, nie było T, F. Dobra, ja szukam S. Jest tu, jest tu. No i ta krzyżówka raczej nic nie daje. Numer 6 pusty. Ale ja się nie przejmuję. Jest GD kontrolne. Bo na wkład 35, krzyżówka z numerem 3. Ostatnio bardzo ładnie się spisuje numerek trzeci. 3 razy O to jest 70 zł. Także wkład odcinka razy 2. Oddaje mi ta piękna krzyżówka, ta królowa w niebieskiej koronie. Nawet nie wiem, król w niebieskiej koronie, jaki przyniósł dar. Chyba to jest mało istotne, ale ten król w niebieskiej przyniósł dla mnie duży dar. Na kolejne odcinki będzie na wymiankę, jak znalazł. 7 dyszek to fajna, fajna kwota. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Zapraszam do głosowania na ankiecie na społeczności, bo do piątku jest jeszcze trochę czasu, żeby zagłosować, co mam dla Was nagrać na odcinek rocznicowy, urodzinowy. Życzę Wam wszystkim udanego świętowania dzisiaj i fajnego dnia. U mnie od rana pada deszcz, ale to mało, mało ważne. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!